Dzień dobry, panie Bartku.
Dzień dobry, panie Piotrze.
<laughs> Bartek, Piotr, witamy Was w, w końcu, w pierwszym odcinku programu Gadżety na Warsztat. To właśnie ten człowiek e, odważył się, mógłbym powiedzieć, e, bo to jest wyzwanie, przebudować, a bardziej przerobić naszego pick-upa.
Tak. Będziemy go lizać, no.
Słuchajcie, nie było łatwo, jest, jest pandemia, koronawirus, my akurat mamy to szczęście, że z Bartkiem badaliśmy się, robiliśmy sobie testy, jesteśmy negatywni, więc, więc możemy sobie pozwolić na to, żeby w jakimś tutaj dystansie od siebie siedzieć i nagrywać dla Was ten, ten materiał. Czekaliście bardzo długo, ale obiecałem, że ruszymy z projektem w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Mały poślizg, ale ruszamy. Ja powiem, Bartek, tak. Części do pick-upa praktycznie wszystkie kupione. E, mamy koła, e, będą to trzy...
Praktycznie tak, no. Mamy. Nie te, nie te, ale mamy, tak, no, no.
<laughs> Nie te, e, nawet felgi nie te będą, tak?
Tak, będzie wszystko inne.
Dokładnie, mamy koła trzydziestotrzycalowe M T ki, do tego mamy felgi z dystansami stalówy.
Mhm.
Z tego co wiem, felgi są nowe, tak? Ale powiedziałeś, że na felgach też coś trzeba zrobić.
Tak, zabezpieczymy je przede wszystkim. E, może nie tyle, co będziemy zmieniać kolor, ale, ale chociażby rzucimy na nie jeszcze jedną warstwę lakieru bezbarwnego, wiesz, przygotujemy je bez ściągania tego, co jest w tym momencie.
Mhm. Jasne.
Doładujemy jeszcze raz lakier bezbarwny, że jeżeli będziesz musiał jechać, będziesz musiał, będziesz chciał jechać, wiesz, dwa trzy tysiące kilometrów, no to felgi to spokojnie wytrzymają przede wszystkim.
Słuchajcie, felgi pewnie wytrzymają, ale nie wiem jak, nie wiem jak nasz pick-up, czy wytrzyma dwa tysiące, czy ja wytrzymam dwa tysiące kilometrów na M T kach, oby tak.
Czy ty wytrzymasz, nie? <laughs> No.
Słuchajcie, Bartka firma trudni się e, przerabianiem, może no nie przerabianiem, ale czym zajmuje się twoja firma?
Wiesz co, praktycznie wszystkim, co jest związane z tuningiem wizualnym samochodów.
Mhm.
E, zaczęliśmy kiedyś od regeneracji felg, e, i to było jakby, to był nasz fundament firmy i, i w sumie tak jest do tej pory. E, w tym momencie jesteśmy na nowej siedzibie i, i, i dopiero, że tak powiem, zaraz będziemy tutaj ruszać, ale robimy tak, no, oklejanie samochodów, regenerację skór, e, kompleksowy detailing, aplikację powłok ceramicznych, e, wyciąganie wnieceń metodą P D R bezinwazyjnie.
Mhm.
E, wiesz, mógłbym tak wymieniać jeszcze parę minut i tak dalej, natomiast e, wydaje mi się, że osoby zainteresowane po prostu klikną gdzieś tam z boku na, na jakieś linki, się więcej dowiedzą.
Jasne.
E, natomiast e, jesteśmy w stanie zrobić naprawdę dużo, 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 nie zlecając tego nikomu na zewnątrz i, i chyba to nas charakteryzuje, jeżeli chodzi o, o konkurencję i o firmy, które się znajdują tutaj w tym, w naszym e, województwie lubuskim, że nie zlecamy nikomu nic.
Aha. Robicie sami.
Wszystko.
Macie swoje maszyny, swoich ludzi i robicie sami. Bartek, okej, wiemy o tym, że e, będziemy zmieniać koła, będą nowe felgi, nowe opony.
Tak jest.
Ale co dalej? Co planujesz w ogóle zrobić? Opowiedz naszym widzom, bo ja trochę też gdzieś tam pisałem, jak ten samochód będzie wyglądał. Wrzucałem różne zdjęcia, zanim w ogóle przygotowywałem się do tej przebudowy, to wymarzyłem sobie, że to będzie taki samochód mój wyprawowy.
Mhm.
Jak dobrze wiesz, bardzo dużo podróżuję, podróżuję w terenie, lubię w ogóle tą dzikość, to obcowanie z naturą i
I pewnie jeszcze kolory chciałeś w klimacie jakby swojego, swojego hobby oczywiście, nie?
<laughs> Trochę mnie, tak, chciałbym, chciałbym, chciałbym właśnie, że, bo ten samochód jest biały. Ten samochód został kupiony, słuchajcie, z, od Energetyki z przetargu. Już w kolejnym odcinku będziecie widzieć specyfikację, czyli ile ten samochód kosztował i co po kolei każdy etap, ile wkładamy i ile kosztuje. Pieniądze, które idą na ten samochód, są pieniędzmi własnymi, czyli na tą chwilę nie pozyskujemy żadnych sponsorów, którzy mówią, a macie tutaj pieniądze i róbcie za nasze albo nasze części. Nie, są to moje prywatne pieniądze. Bartek jako firma też zgłosił się i część dodatkowych rzeczy, które będzie robił, to zrobił mi na nie naprawdę dobrą cenę, więc grzechem by było z tego nie, nie skorzystać.
<laughs> Nie skorzystać.
Więc Bartek, kolor wiesz, jaki bym chciał.
Wiem, jaki byś chciał, ale taki nie będzie.
O kur...
<laughs> Słuchaj Piotrze, wspomniałeś mi o tym, że, że też to auto będziesz zabierał na różnego rodzaju e, targi, praktycznie to auto będzie się pokazywało w całej Polsce e, i grono jakby odbiorców tego samochodu, który będzie na niego patrzeć, no to jest takie grono stosunkowo hermetyczne i specyficzne, tak?
Tak. Mhm.
Dla nich te kolory, które na pewno miałeś w głowie, czyli jakiś zielony khaki, piaskowy żółty, podejrzewam, coś takiego.
Piaskowy żółty, piaskowy żółty, piaskowy żółty idealnie wpisuje się z, ze strzelnicą, z jakimś tam takim wyjazdem na poligon.
Tak.
Taki miałem gdzieś właśnie zamysł, taką, może taką Saharę, coś, coś takiego.
Pójdziemy troszeczkę podobnie, ale nieco bardziej wyraziście, tak żeby wiesz, jak będziesz gdzieś się jednak pokazywał, to żeby ciebie było widać z daleka.
Okej.
Eee, to co, wybór padł na taki złoty miedziany w wykończeniu satynowym. Dlaczego wykończenie satynowe? Dlaczego złoty miedziany w ogóle?
Nie mam zielonego pojęcia.
No ma walić po oczach? Ma walić po oczach.
Okej.
Ma... Wszyscy muszą ciebie widzieć. Słuchaj, to są...
Słuchajcie, Bartek chce zrobić nam złoty samochód.
Później ci dodamy jeszcze kajdan taki tutaj, rozumiesz, złotego zęba wstawimy <laughs> i będzie idealnie. E...
Eee, będzie człowiek w złotym samochodzie, w złotym zębie, ze złotym pistoletem. <laughs> Okej, dobra, czyli kolor planujesz złoty miedziany.
Chociażby, chociażby tak. Taki miedziany, miedziany złoty z wykończeniem satynowym. Dlaczego zrobimy wykończenie satynowe?
Okej.
E, wiesz, auto jest stosunkowo już wiekowe, tak? I, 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 i należałoby mu nadać chociażby troszeczkę sznytu, tym bardziej, że to nie będzie projekt za dwa trzy tysiące, który ma być budżetowy, tylko jednak jakiś tam budżet będzie w to wpompowany i, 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 i ten sznyt mu się po prostu należy jak psu buda.
No tak. Mhm. Jasne.
Wykończenie satynowe nam pozwala wyostrzyć całą linię nadwozia, czyli w tym momencie, jeżeli widzimy linię, która idzie na przykład nad klamkami przez całe nadwozie, ona się strasznie zlewa z nadwoziem, satyna nam to wyostrzy niesamowicie. Tak samo wyostrzy nam cały profil drzwi.
Okej.
Będzie to auto, które podejrzewam nie trafiło nigdy do oklejenia z wykończeniem satynowym, więc można powiedzieć, że to będzie taki biały kruk, jeżeli chodzi o tego Nissana.
Super. E, czy zostaniemy przy dodatkach czarnych matowych?
Tak, jak najbardziej. Czar-, czarny mat w tym wykończeniu.
Czyli, czyli, czyli zło, złoto-miedziany, czarne e, matowe dodatki, e, czy jakieś podniesienie tego samochodu?
Słuchaj, no z tego, z tego co, co mówiłeś, no to będzie to charakterystyka auta wyprawowego, tak?
Wyprawowego.
Eee, nie będziemy wchodzić tutaj w pełen lift zawieszenia.
Nie, chyba nie chcę tego.
To wszystko kosztuje, a, a rozumiem, że to ma być samochód.
Ale też chciałbym tym samochodem wygodnie jeździć po zwykłych drogach, więc nie do końca chciałbym z niego zrobić samochód, który przejeżdża przez wszystkie rowy.
Dokładnie, dokładnie.
Chciałbym, żeby ten samochód po pierwsze też fajnie wyglądał, tak jak powiedziałeś, no a po drugie chciałbym nim dojechać do, czy do Warszawy na targi, czy gdzieś indziej, ale też zacumować gdzieś w jakimś terenie z namiotem do góry.
Mhm. Mhm. Na M T, na M T kach na pewno dojedziesz, na pewno na M T kach dojedziesz wszędzie. <laughs> Czy, czy będziesz chciał jechać autostradą, czy pojedziesz na, na szutrach, to, to dojedziesz.
<laughs>
Słuchaj, zrobimy lift tylko i wyłącznie na podkładkach, jeżeli chodzi o sprężyny, tak?
Mhm.
Napompujemy go te dwa centymetry do góry, chociażby dlatego, żeby koła po prostu dobrze wyglądały i żeby, żebyśmy mieli pewność, że wejdą i będzie wszystko w porządku, tak?
Mhm. Okej.
Także nie zmieniamy charakterystyki zawieszenia, zostajemy w pełnym oryginale, zobaczymy, jak zachowają się amortyzatory, to o czym rozmawialiśmy wcześniej po, po, po teście chociażby na, na trzepaku.
Mhm. Mhm.
Jeżeli będzie wszystko ok, zostawiamy, tak? Natomiast jeżeli się okaże, że są wylane i ich amortyzacja nie jest taka, jak być powinna, chociażby w tym połowicznej skali, no to wtedy będziemy się musieli zastanowić nad tym, czy je wymienić, ale w dalszym ciągu na oryginał, tak?
Jasne. Jasne.
Co jeszcze będziemy tutaj robić? Ja się wesprę tutaj, bo to było taki...
Bartek ma, słuchajcie, Bartek ma ściągę, więc o tyle fajnie, e, że on może sobie ściągnąć.
<laughs> Muszę, muszę.
Ja mniej więcej pamiętam, co będziemy robić. Powiem Wam tylko tyle, zanim Bartek sobie ściągnie, to ja Wam powiem tak, na pewno będzie zabudowana paka, ale nie tak jak w każdym e, takim samochodzie, że to będzie wysoka.
Mhm.
Paka będzie równa, będzie tam założona roleta i to też będziecie mogli z, zobaczyć, bo będzie pokazany kolega, który to e, robi. I sami się zdziwicie, jak tanio można zabudować pakę na zasadzie zabudowy ją, zabudowania roletą. Chcemy Wam pokazywać patenty, pomysły na Niewielkie pieniądze, bo nam chodzi o to, żeby pokazać Wam, że jeżeli ktoś chce przebudować samochód, jeżeli ktoś chce zmienić ten samochód, jeżeli ktoś chce zrobić coś ciekawego z samochodem, to tak naprawdę jeżeli ma zaangażowanie i określone środki, to może robić to sam, może robić to za pomocą takich ludzi jak Bartek, można to po prostu zrobić. Chcemy Wam to pokazać etap po etapie. No i co na tej ściądze było?
E, Zapomnieliśmy o takich rzeczach, które są w sumie najważniejsze, zanim przechodzimy do kwestii estetycznej, tak? E, mianowicie pamiętasz, jak wspominaliśmy o konserwacji podwozia, że chcesz, żeby to auto jeździło, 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 więc sprawdzimy, sprawdzimy, zrzucimy zawieszenie z przodu, zrzucimy zawieszenie z tyłu, e, oczyścimy je przede wszystkim ze wszystkich naleciałości.
O kurde, no właśnie. Nie wiem, kiedy było konserwowane.
Mam nadzieję, że tam nie będzie dużych niespodzianek, chociażby z racji tego, jak było wcześniej wykorzystywane auto, no liczymy na to, że ta buda będzie zdrowa, tak?
Mhm. E, tak, no z tego co wiem, to tym samochodem jeździł w energetyce kierownik na odbiory techniczne, więc nie był, nie był to samochód eksploatowany w terenie, ale też wiem dlaczego.
Okej.
Dlatego, że nie ma z przodu wyciągarki.
Okej.
Wszystkie samochody w energetykach, tak jak mi znajomi powiedzieli, które mają z przodu wyciągarki, jeździły na awarię gdzieś po lasach, nie wiadomo gdzie.
Mhm.
Ten samochód nie ma wyciągarki, czyli jeździł, mógłbym powiedzieć, na takie właśnie, jak mi powiedziano, odbiory i dlatego ma w środku klimatyzację, a tamte nie mają.
Mhm. Rozumiem. No to, to jest tylko i wyłącznie plus na korzyść tego całego projektu, aczkolwiek nigdy nie wiesz, może hobbystycznie sobie gdzieś tam poutopiał, nie?
Oby, oby, oby nie.
Wszystko się może zdarzyć i jesteśmy dobrej myśli, że tego, że tego faktycznie nie, nie było, więc e, zaczniemy w sumie od konserwacji podwozia.
Dokładnie.
Przed konserwacją chyba e, nałożymy tylko i wyłącznie koła, e, powiedziemy, powiemy, dlaczego tak nakładać, co zrobić przy takim rozmiarze, żeby przede wszystkim było dobrze, jaki, jaki taki rozmiar ma wpływ chociażby na zawieszenie, na geometrię, czy ma, czy, czy też nie ma, tak?
Jasne.
E, Po tym przede wszystkim zaczniemy chyba od szybek, nie? Czyli szyby, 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 tutaj to jest must have, co, co musi być w takim projekcie.
Mhm. Must, must co?
Must have.
Must have.
Musisz to mieć.
Jezu, słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie.
Piotrek, po prostu musisz to mieć.
Ja się cały czas, cały czas uczę, nie?
<laughs> Ale zasłynęłem. <laughs>
To trudne słowo, musisz to mieć. Nie, wygłupiam się oczywiście po prostu. Czasami lubię tak złapać za słówko po to, żeby móc do czegoś tam się tak właśnie zaczepić, tak?
Tak.
Okej, tak, szyby jak najbardziej tak, jest to fajną rzeczą, zwłaszcza że jeżeli to auto gdzieś stanie, stanę, pojadę na poligon, pojadę na strzelnicę i będę tam stał długo, żeby się nie nagrzewało.
Mhm. Żeby się nie nagrzewało, żeby też nie, niepotrzebne osoby nie miały wglądu do tego, co masz z tyłu, tak? Wiadomo, że nie zawsze wszystko zmieścisz na pasce, czasami jakieś rzeczy podręczne trzymasz na tylnym fotelu, żeby nie kusiło, tak?
Mhm. Jasne.
Wiadomo, strzeżonego.
Mhm. Strzeżonego i tak dalej, jasne, jasne.
No właśnie, właśnie, właśnie. Następną taką rzeczą, którą będziemy robili, to jest zupełnie coś niezwiązanego ani z zawieszeniem, ani z estetyką i tak dalej, tylko sprawdzimy, w jakiej kondycji jest po prostu silnik. Wiadomo, jest to pancerna jednostka, nie mamy tutaj żadnego doładowania.
Aha.
Co mianowicie zrobimy? Jeżeli jest dobra, to fajnie, natomiast jeżeli możemy jej pomóc w godzinę, to to zrobimy, czyli zrobimy mu wodorowanie silnika, tak?
Wodorowanie silnika. Co to jest wodorowanie silnika?
Wywali... <laughs> Jest to stosunkowo Nowa usługa, jeżeli chodzi o Polskę, no bo można powiedzieć, że ona jest około od trzech do czterech lat. Natomiast za jakiś czas, jeżeli te normy spalań będą e, bardzo przestrzegane przez stacje kontroli pojazdów, e, wydaje mi się, że każdy raz w roku odwiedzi taką stację wodorowania silników, e, chociażby z racji tego, e, jak dużo spalin wychodzi z jego silnika. W praktyce wpuszczamy przez układ dolotowy określoną dawkę doworu, wodoru.
Powiedz. No.
E, tam e, dochodzi do zjawiska e, pirolizy, czyli tak, rozkładamy cząstki stałe nagaru, który jest na wszystkich strefach ciepłych silnika.
Piroliza.
Turbo w tym przypadku nie ma, ale cała komora spalania, tłoki, cylindry, wszystko tam, gdzie, że tak powiem, największy wpływ na eksploatację ma, ma, ma paliwo czyste, brudne i tak dalej.
Jasne.
W praktyce co tym osiągniemy? Lekkość silnika. Tak?
Mhm.
Czyli jeżeli możemy te, dzięki temu sprawić, że silnik będzie pracował lżej, to jak to się przekłada i, na, i, i co, co przede wszystkim to daje? E, mniejsze spalanie, tak?
Mhm.
E, przy niektórych silnikach, które wodowali, wodorowaliśmy o pojemności pięć do sześciu litrów, na przykład te spalanie potrafiło lecieć drastycznie o jakieś trzy cztery litry w dół.
Czyli oszczędność, słuchajcie.
Oszczędność, ekologia.
Ekologia. No tak, okej.
Ekologia, no tak, wiadomo, wiadomo gdzie jeździcie, im mniej tam tych bączków sobie puszcza ten silniczek w lesie, tym chyba dla nas wszystkich lepiej, dla naszej planety, więc to ma duży wpływ.
Tak, tak. Jasne.
No i co jest najważniejsze w tym wodorowaniu? To, że docelowo będzie robił to każdy, ponieważ to za jakiś czas będzie robione jak wymiana oleju.
Okej.
Profilaktyka. Nie chcesz wydawać jednorazowo nie wiadomo jakich kasy na remont silnika? Zrób to wodorowanie dla świętego spokoju raz do roku.
Okej.
Nie kosztuje to majątek, a na pewno pomoże.
Mhm.
Jeszcze nie było sytuacji, a przewodorowaliśmy kupę samochodów, żeby cokolwiek się wydarzyło z silnikiem.
Okej. Mhm. Jasne. Słuchajcie, e, sami widzicie, że trochę, e, trochę tych rzeczy będzie zrobione. E, na sam koniec, wyjeżdżając od Bartka, samochód trafi do naszego zaprzyjaźnionego tapicera, e, który zajmie się środkiem.
Mhm.
To też będziecie mogli zobaczyć. E, czyli tak naprawdę pokażemy Wam całą metamorfozę naszego e, Nissana D dwadzieścia dwa. Czy Bartek coś jeszcze?
Jeszcze coś, jeszcze coś, jeszcze coś mamy.
Jeszcze coś?
Mamy jakiś tam bonusik. Eee, jak wróci od tapicera, od twojego serdecznego przyjaciela, którego ostatnio miałem okazję poznać, świetny, świetny człowiek, eee, wróci serdecznie, tak jest.
Mhm. Pozdrawiamy Cię, Mirku.
Eee, autko do nas wróci na zabezpieczenie tych skór.
Okej.
Zabezpieczymy je specjalną powłoką, że, która, która sprawi przede wszystkim, że nie zatkamy porów skóry, ale jednocześnie położymy na nią liner, który będzie zabezpieczał nam skóry przed brudzeniem, przed barwieniem, a przede wszystkim w skrajnych przypadkach, jeżeli się zdarzy sytuacja, że coś się wyleje na te skóry, różnie się zdarza, wiadomo, tak?
Mhm. Jasne, oczywiście.
Wydłuży nam to czas reakcji na to, żeby zareagować, zetrzeć i żeby nie pozostał po tym żaden ślad.
Okej.
Finalnie z tego co widzę, Będziemy jeszcze chyba tobie szukali reflektorów na soczewce.
Tak. Czyli wymieniamy też przednie światła, a ja w międzyczasie też będę szukał e, dużych lightbarów na, e, na dach samochodu.
Mhm. Tak, to, to jest, to jest, to jest must have, tak.
Więc, więc, więc słuchajcie, no trochę tego będzie. Nie jesteśmy w stanie dzisiaj tutaj o wszystkim Wam opowiedzieć, bo też nie chcemy. Nie chcemy Wam zdradzać wszystkich szczegółów, bo, bo to nie o to chodzi.
Mhm.
Chcemy, żebyście byli z nami w każdym odcinku, a te odcinki już od marca zaczynamy e, przebudowę i zaczynamy nagrania, więc e, no, spodziewajcie się, jak to mawia mój dobry przyjaciel Przemek Malec, spodziewajcie się niespodziewanego, bo e, po Bartku naprawdę, po tych jego pomysłach, po tej jego ściądze, jak mi to wszystko przedstawił, pokazał, to powiem Wam tylko tyle, nie? Rany Boga, w życiu nie wiedziałem, że takie rzeczy można robić z samochodami, więc no cóż, pozostaje mi tylko Was zachęcić do oglądania naszego nowego programu i Bartek, co? A my bierzemy się do jakiejś roboty, nie?
Czekamy na rozkładówkę jak na wiosnę w telewizji po prostu, nie?
Dzięki.
Również wszystkiego dobrego.
Do zobaczenia, trzymajcie się, hej, cześć.
Cześć.